Tym filmem zaczynamy serwis informacyjny Karpiowego Pucharu Polski, organizowanego przez Karp Maxa już po raz dziesiąty. Jezioro Jerzyn od dwudziestego pierwszego do dwudziestego piątego maja. Od razu na początku odpowiedzi na dwa często zadawane pytania. Jak daleko się łowi? Niektórzy mają obawy, że trzeba po horyzont rzucać. Otóż na Jerzynie zazwyczaj nie jest konieczne łowienie dalej niż jakieś sześćdziesiąt siedemdziesiąt metrów, a najczęściej łowi się znacznie bliżej, czasami wręcz pod nogami. I drugie pytanie, czy można używać elektroniki do sondowania łowiska, jeżeli to jest łowienie tylko i wyłącznie z brzegu? Tak, oczywiście można używać, ale wyrzucanej z brzegu elektroniki może to być na przykład Deeper albo inne podobne urządzenie. Tyle odpowiedzi na pytania, teraz dwie ważne informacje. Po pierwsze, zostały jeszcze ostatnie cztery wolne miejsca. Przypomnę, startowe to dwa tysiące dwieście złotych od zespołu, opłata rezerwacyjna tysiąc sto złotych, a zgłaszać się można wyłącznie mailowo na adres k p p małpa karpmax kropka p l. No i druga informacja, już oficjalna, o sponsorach. Sponsorami generalnymi Karpiowego Pucharu Polski dwa tysiące dwadzieścia cztery są firmy Prologic, J R C, Deeper i Pros. Sponsorzy wspierający to Aller Aqua, N L T, Cuzo, Boatman oraz Videotronic. Natomiast, e, lista sponsorów sektorowych, którzy, zwycięzcy tych sektorów, którzy otrzymają po sześćdziesiąt kilogramów kulek, przedstawia się następująco: Bandit Carp, Carp Gravity, Tandem Baits i Ultimate Products. Tak jak przed rokiem, na trzy zwycięskie zespoły czekają unikatowe puchary wykonane przez pracownię Anvil Art, jedyne w swoim rodzaju. Nagrody pieniężne i oczywiście sprzęt karpiowy, podobnie jak dla łowców trzech największych Karpi i pierwszego karpia. Ponadto każdego dnia zawodów będzie można wygrać dodatkowe nagrody specjalne, o tym jeszcze będziemy mówić. Więcej szczegółów w takim razie w naszym kolejnym serwisie Karpiowego Pucharu Polski na początku marca. A tutaj jeszcze internetowa strona zawodów, gdzie znaleźć można między innymi regulamin i aktualną listę startową.